Bo ja mam takiego romecika starego. Taki 6 lat ma. I ja bym tak go może na gravela przerobił. Taką flarkę dał. Z tyłu błotniczek. Dałoby to coś? Nie dałoby nic. A ta bateryjka w tej przerzutce to ile tak ci trzyma, co? Tak szczerze. Bo ja nie wiem. Napaliłem się na tego gravela, ale nie wiem, może tego Cube'a, a może tego Crossika. Kurde, ten Cube taki mi się podoba, ale nie wiem, doradź coś, ty się znasz. Co wybrać? No doradź coś, bo nie szczymię zaraz. Halo? Halo, zielony. Jedno krótkie, szybkie pytanko. Nie chcesz, to nie odpowiesz, ale jedno krótkie, szybkie pytanko. Nie wiem, co wybrać. Tego czy tego. Bo się zapisałem na takie ultra, moje pierwsze. Ja nigdy w życiu 100 km nie przejechałem, ale jestem tak podekscytowany, co będzie, to będzie. Przygoda. Bo ja to bym widział tak. Mam rower, nie jest zły, nie jest najgorszy, jeszcze pojeździ, wszystko gra. Ale jakieś modyfikacje, może coś, żeby tak był trochę, żeby na te ultra, żeby na te bikepackingi. Co myślisz? Jakby mu wymienić na przykład mechanicznego Rivala na elektrycznego. He? No doradź coś. Doradź coś. Jakie opony? Szybko, jakie opony? Klamka zapadła, słowo się rzekło, kupuję gravela, a ty mi powiesz jakiego. Bo ja nie wiem, ja się nie znam, ja chcę mieć rower, chcę mieć szybki gravel, chcę bikepackingi, chcę ultra jeździć, wszystko. Który? Który wybrać? Ten czy ten drugi? Bo nie wiem. Ty wiesz lepiej, bo ty się znasz. Ja cię szanuję, ale mógłbyś doradzić. Mógłbyś coś podpowiedzieć. Jaki rower wybrać? Gravel pierwszy. Na ultra, na długie trasy, bo przecież żona się zgodziła, mogę kupić. No, doraj co. A jak ty sądzisz, te elektryki, warto się w to pchać? Bo nie wiem. Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Ja nie mogę tego tak zostawić. Muszę zareagować. Trzy pytania. Po pierwsze, mam byle jaki rower. Najgorsze byle jaki rower, ale jeździ. Co robić? Chcę ultra, chcę pojeździć, długie trasy, przygoda, bikepackingi i tak dalej. Pytanie numer dwa.
Nie mam roweru. Jestem podekscytowany, chcę jeździć ultra, długie trasy, przygoda. Chcę gravela. Jakiego kupić, jakiego nie kupić. I numer 3. Mam rower, jest w miarę ok, jeździ, wszystko pasuje, wszystko gra. Chciałbym jakieś modyfikacje. Pod ultra, pod bikepackingi, pod przygodę, pod długie trasy. Co robić? Ciągle mnie wyzywacie, że na postoju lampek nie gaszę, że marnuję energię. Ciekawe, ile po was razy ktoś w kiblu światło gasi. Dobrze, moi drodzy, zacznijmy. W końcu przejdźmy do konkretów. Sytuacja jest tego typu. No, oglądałeś się filmików w internecie, chcesz przeżyć przygodę, chcesz wystartować swoim pierwszym ultra albo jeździć długie dystansy. Co zrobić? Masz jakiś tam byle jaki rower, prawda? Sprawny, jeździ. No i teraz wyobraź sobie, że to jest najlepszy rower, jaki możesz tylko sobie wyobrazić na swój pierwszy debiut na ultra, na początek swojej przygody z długimi trasami. Czy to będzie jakiś stary MTB, czy to będzie przełajówka, czy to będzie jakiś rower crossowy, czy to będzie fitnessiak, czy to będzie jakiś agresywny pelikan. Nie ma znaczenia. Na początek wystarczy. Większość tras ultramaratonów w Polsce, zdecydowana większość, to są przecież trasy mało wymagające, łatwe, szybkie, przejezdne, gładkie. No zdarzą się jakieś bardziej terenowe odcinki, ale to są tylko fragmenty, odcinki. Każdy rower właściwie sobie poradzi, nawet jakiś trekking. Da się to przejechać. Oczywiście trzeba wiedzieć, że budżetowe rowery na budżetowym osprzęcie będą bardziej awaryjne, będą bardziej narażone na jakieś usterki, na jakieś uszkodzenia, jakieś nagłe sytuacje. No ale przecież karbonowe obręcze też na ultra pękają i prawda, i kurde, może przesadzam chyba z tym odchodzeniem od tego roweru. I prawda, no różne rzeczy się mogą wydarzyć w każdym jednym wypadku. Drogie elektroniczne przerzutki też czasami ulegają awarii. Nie ma reguły. Przejedziesz pierwsze, przejedziesz drugie, przejedziesz trzecie ultra, albo zrezygnujesz i odpuścisz, bo powiesz, że to nie jest dla ciebie, albo jak się wkręcisz, to będziesz wtedy wiedział, jaki rower lepszy jest dla ciebie, albo jakie modyfikacje w rowerze poczynić. Nie ma tematu. Nie ma co sobie głowy zawracać. Chcesz jechać, to jedź na tym, co masz. No chyba że nie masz. Może być tak, że nie masz roweru. Muszę zerknąć, bo jeśli roweru nie masz, żadnego, albo masz taki, który się nie nadaje, kolarzówka, nie wiem, cokolwiek. No i chcesz gravela, no bo gravele modne, prawda? Wszyscy ci mówią wokół, że gravel jest najlepszy na ultra, więc chcesz tego gravela. No już nie brnijmy w to, czy gravel lepszy, czy MTB lepszy, chcesz gravela. No to teraz jest tak.
Masz ograniczony budżet. I słusznie, na pierwszy rower, na pierwszego gravela nie ma co przesadzać z budżetem. Lepiej sobie, nawet jeśli nie masz, lepiej sobie ten budżet ograniczyć do jakiejś kwoty. Nie wiem czemu większość osób początkujących ma tendencję do tego, żeby szukać, rozglądać się i podsyłać propozycje rowerów nowych. To nie jest dobry kierunek, to nie jest dobry pomysł. No, weźmy sobie przykład. Jesteś młodym mężczyzną, okolicach 30, studia skończone, rozpocząłeś swoją pierwszą pracę, już tutaj jest dom, rodzina, hipoteka się spłaca, wszystko tak, potrzebujesz samochód. Użyteczny samochód, który będzie bezawaryjny, który będzie woził dzieci do szkoły, będziesz jeździł nim do pracy, w weekendy będziesz jeździł nad jezioro, a latem, prawda, w wakacje będziesz sobie chciał jechać gdzieś w dłuższą trasę nad morze. No to pytanie jest takie, czy kupujesz pięcioletniego zadbanego Passata w kombi, czy kupujesz nowego Tico z salonu? Sprawa jest chyba prosta, tak? Nie muszę tłumaczyć. W budżecie zakładamy, niech to będzie 5000. Rower nowy za 5000 to będzie porażka. To nie, znaczy no da się na tym jeździć, no pewnie, że tak, za chwilę mi powiecie, że macie takie, jeździcie. Oczywiście, natomiast w tej samej cenie rower używany, no to będzie zdecydowanie o klasę, o dwie klasy lepszy osprzęt. I to da się, jest inna różnica w jeździe, inna różnica, będzie lepsza frajda z jazdy, no lepiej iść w kierunku roweru używanego, który i tak będzie w miarę w takiej cenie, gdzie ewentualnie można zawsze go łatwo odsprzedać. No i teraz mi się wydaje, że wy macie przeświadczenie, że na tym OLX-ie to są sami nieuczciwi handlarze, którzy sprowadzają z Niemiec bite ramy, połamane, na trytytki je poskręcali i sprzedają jakie nowe rowery. To są normalni ludzie, którzy kupili ten rower. Często to są rowery z jakimś symbolicznym przebiegiem. Ktoś nie słuchał, nie oglądał mnie, nie wie, nie wiedział, kupił nowy rower rok temu, 2-3 razy wyjechał, rower leży w garażu, a bo to mu się dziecko rodziło, a to ma inne obowiązki, nie ma czasu, nie jeździ, albo się nie wkręcił w kolarstwo i ten rower właściwie stoi i chce go sprzedać z jakimś symbolicznym przebiegiem. Często rowery używane są po jakichś lekkich modyfikacjach, mają jakieś elementy powymieniane na trochę lepsze. No i chociażby moje rondo może nie jest najlepszym przykładem, no bo on jest dość, był intensywnie eksploatowany, ale jeżeli byście spojrzeli sobie na rondo, które ja kupowałem jako fabryczne, a rondo, które jest teraz, no to prosta sprawa. Była kaseta jakaś tam Sunrise'a, jest Shimano SLX. Był łańcuch KMC, jest łańcuch XT. Był support Accent, jakiś taki podstawowy, jest oryginalny SRAMowski wsadzony support. Były opony, no pana Racery akurat nie były takie złe, ale często fabrycznie trafiają się gorsze. Są Pirelki Prima Sort, prawda? Zamleczone, bez dętki, wszystko gra. No i rower jak gdyby no trochę lepiej stoi, jeżeli chodzi o takie techniczne aspekty niż nowy. No jest wiadomo używany, no ale Hej, i tak po pierwszym ultra wasz rower będzie wyglądał, jakbyście go przez 5 lat ciosali, orali po polu, lesie, łąkach i tak dalej. Więc taka sprawa. No ale budżetowym rowerem można przejechać każde ultra, oczywiście, są dwa wyjątki. Jeżeli jest ładnie, pogoda, sucho, no to nie ma problemu, nic się nie wydarzy. Natomiast jeżeli jest sytuacja taka, gdzie zaczyna padać deszcz, robi się błoto, piach, woda, to wszystko dostaje się do podzespołów, no to niestety te budżetowe rowery na budżetowych podzespołach, one nie mają jakichś tam specjalnie nie są zbyt szczelne. Tam ze wszystkich elementów, gdzie się znajdują łożyska, bardzo łatwo dostaje się piach, kurz, woda, błoto, więc to wszystko się pozaciera. O nie, pali się lampka. No i co teraz się wydało? Do tych wszystkich podzespołów dostają się, no syfi się to, po prostu zaciera się, przestaje działać, więc w przypadku niepogody, no to ryzyko budżetowego roweru, że ulegnie awarii, zdecydowanie wzrasta. I drugi etap, drugi aspekt jest taki, że góry. Góry to nie jest dobre miejsce na swoje pierwsze ultra, ale to nie jest dobre miejsce na zaczynanie swojej przygody na bardzo budżetowym rowerze. Tam już rower zostaje poddawany dosyć większym siłom nacisku, podjazdy, trzeba jednak wpchać w te korby jednak, co fabryka dała, zjazdy, gdzie są te, sam pęd już powoduje, że te obciążenia są dużo większe. Też no przecież jakieś podstawowe obręcze to nie są obręcze przystosowane do ciosania po górach, więc budżetowy rower na góry, no nie, to nie jest dobry pomysł. Tutaj jednak trzeba iść w coś bardziej pewnego, sprawdzonego ze względów bezpieczeństwa, po prostu ze względu na własne zdrowie, własne życie, a też na bezpieczeństwo innych, bo prawda, wyobraźcie sobie, że zjeżdżacie na jakimś 15-kilometrowym zjeździe w dół i jeszcze jak pada deszcz i macie jakieś V-breaki albo jakieś mechaniczne podstawowe hamulce. No nie lepiej nie ryzykować w takiej sytuacji. To już nie są przelewki. Ale, bo chyba chaotycznie coś tutaj brniemy w nie te aspekty, co trzeba. Jest sytuacja, mamy lat 40, tak? Sytuacja finansowa ustatkowana, kredyt nadpłacony, dzieci odchowane, zero potrzeb, prawda? Kilka awansów w pracy się pojawiło, więc też zarobki, które się podkręciły. No i co? Można by jeździć Passatem w kombi dalej? Można. Dlaczego by nie? Ale jeżeli ktoś lubi na przykład BMW i chciałby sobie kupić BMW, co komu szkodzi? Co komu zabroni? Prawda? Można. Dlaczego by nie? A na przykład jeżeli ktoś już jest przywiązany do tego Passata, lubi tego Passata, no i na przykład powiedzmy, że no te kołpaki średnio mu się podobają, a widział, że tam są alusy, prawda? Szeroki laczek, szeroka oponka, wystający rancik, no elegancko, schludnie, przyciemniona szybka, tak? Tutaj może jakąś sprężynę spiłujemy trochę i będziemy lekko 2 cm niżej, usiądzie nam Passacik.
Czy nie lepiej będzie się jeździło? Czy nie będzie milej dla oka, weselej, sympatyczniej? A? No pomyślcie, pomyślcie. Modyfikacje. Modyfikacje możemy podzielić na dwie grupy. Modyfikacje zasadne, które można w racjonalny sposób wytłumaczyć. Wtedy jest to wasza wspólna decyzja. Wszystko legitnie, wszystko się zgadza. Przykład. Jeżeli dupa piecze, krew się leje, bąble tryskają na lewo i prawo, siodło trzeba wymienić. No nie ma zmiłuj. Jeżeli ma to przynieść korzyść, jeżeli ma to pomóc w komforcie, niesie ze sobą jakieś korzyści, oczywiście można. Nawet trzeba. Są również modyfikacje niezasadne, czyli takie, o których nikt się nie może dowiedzieć. Jeśli kolor roweru pozostaje bez zmian, nikt nie zauważy. Trzeba to zrobić po cichu, dyskretnie. Lista modyfikacji mniej zasadnych może dążyć do nieskończoności. Tutaj sky is the limit, moi drodzy. Mianowicie, co one dają? One dają frajdę z użytkowania roweru, która lekko rośnie. Dają przyjemność dla oka, która no jest... Co tu takie rozmazane? Przyjemność dla oka, kluczowa sprawa. No musi się rower podobać. <clears throat> Wizualizacja, prawda? No musi się zgadzać. Są jakieś tam parametry jezdne, które też się poprawiają, no ale to jest zawsze na drugim planie. Chociażby koła z carbonary, prawda? No oczywiście, że są lżejsze, oczywiście, że będą sztywniejsze, że te parametry jezdne są udokumentowane, prawda? No jest, jakby nie patrzeć, no zgadza się. Ale no, kto kupuje koła karbonowe dla parametrów jezdnych? No kto? No, prosi, może. Nawet nie kupują, bo dostają. Ale przecież modyfikowanie dla samego procesu modyfikowania to jest czysta przyjemność. Dlaczego by sobie nie wymienić tych elementów? Jeśli można, jeśli się ma ochotę, proszę bardzo. Natomiast jeżeli ja słyszę od Was pytanie o modyfikację, ale jest wyraźnie zaznaczone, że budżet mocno ograniczony, ale tak naprawdę mocno ograniczony, caps lockiem napisane, no to nie wiem, czy z tej grupy jesteśmy w stanie cokolwiek tutaj wykrzesać. Pozostańmy ewentualnie przy modyfikacjach zasadnych. Pierwsza rzecz, którą należałoby wymienić absolutnie zawsze w każdym rowerze, jeżeli występują dętki, won mi z dętkami, pozbyć się dętek, nie może być żadnych, kurwa, żadnych dętek. Modyfikacja zasadna. Opona. Jeśli opona jest wąska, przydaje się opona szeroka. Opona szeroka zawsze jest modyfikacją zasadną. Natomiast czy ja wiem, czy na przykład wymiana całego napędu, który jest sprawny, działa, na napęd, który jest nowy, ale tylko dlatego, że jest w prądzie? Czy to ma jakieś sensowne wytłumaczenie? Jeśli ktoś musi i bardzo chce, to można. Natomiast czy ja wiem, czy to w jakiś sposób racjonalnie wpływa na cokolwiek? Chyba jednak nie. Przeróbki roweru, takie już bardzo mocno doraźne, jak ktoś ma na przykład, nie wiem, Jakiś rower crossowy i chciałby z niego zrobić gravela, to się nie uda. Się, moi drodzy, nie uda. Jeżeli prostą kierownicę wymienimy na kierownicę z barankiem, to to nadal będzie ten sam rower. Tam się za wiele nie wydarzy. Takie chyba, że ktoś jest pasjonatem customowych jakichś rozwiązań i po prostu chce sobie budować na bazie jakichś podzespołów swój wymarzony customowy sprzęt, no to w porządku. Ale tak, żeby wywalać kasę, żeby wymieniać na przykład cały napęd, przerabiać prostą kierownicę na kierownicę z barankiem, wymieniać to wszystko, to się nie kalkuluje. Lepiej zostawić to jak jest, kupić inny rower, nowy rower. Dziękuję. Nara, siema. Jeśli coś wpływa na komfort człowieka podczas jazdy, to warto. Wymiana owijki na grubszą, wymiana siodełka na bardziej wygodne, na bardziej dopasowane, wymiana opon na szersze, jak najbardziej. Jeśli coś ma przynieść korzyści naszej duszy, naszemu sercu będzie lepiej, też warto. A nawet trzeba. Ja na przykład sobie wymieniam kierownicę bez większego uzasadnienia. Ta sama szerokość, no tyle, że jest z carbonary, tyle, że ma inny drop i inną flarę, pierdoła, mało istotna sprawa, ale wymieniam, bo po prostu tak mi się to podoba. Musicie też zdawać sobie sprawę z pewnych konsekwencji. Długi czas spędzany na rowerze powoduje, że do mózgu dostaje się więcej tlenu niż mózg jest w stanie to przerobić. Jeżeli ten długi czas spędzony na rowerze jest przyjemny, to również w tym samym mózgu wydziela się znaczna ilość endorfin. Endorfiny w ilości, której wasz mózg nie jest w stanie przerobić. I teraz ten nadmiar endorfin z nadmiarem tlenu połączenie tworzy reakcję chemiczną, która powoduje nieodwracalne zmiany w waszym życiu. No i niestety tego nie da się cofnąć. Także się zastanówcie, czy wy chcecie na te ultra tak naprawdę się pchać, bo tego nie da się cofnąć.
A co to jest za nowy rower?
Jaki nowy? Gdzie nowy? Stary przecież.
Przecież widzę, że nowy. Kolor ma inny. Wariatkę ze mnie robisz?
Tylko owijkę nową tylko założyłem, nie?
Światło w kiblu zgaś lepiej.